W internecie pojawiły się kolejne darmowe prezenty, jakie trafią na świąteczne wydarzenie i wiemy, co się w nich pojawi. Już w ten piątek teraz każdy z Was otrzyma 12 darmowych nagród, a w tym kilof, lotnię, plecak, emotkę i wiele więcej oraz poznaliśmy kolejną kozacką współpracę. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam Was na odcinku z darmowych nagród dla graczy. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 500 fałdolców, to standardowo zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z Was nadal tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z Was bardzo dobrze pamięta, zaraz po starcie obecnego sezonu na kanał wstawiłem wam odcinek z darmowymi nagrodami dla graczy i pokazałem wam tam darmowe świąteczne skiny, nagrody za zadania i ogrom innych rzeczy, które możecie sobie odebrać. Jak się okazuje, w ostatnich dniach ponownie poznaliśmy kolejne nagrody, jakie już na dniach trafią do Fortnite'a i ponownie są to nagrody w świątecznych prezentach, a żeby to było mało, już w tym tygodniu otrzymacie od twórców gry aż 12 darmowych przedmiotów. Zanim jednak do nich przejdziemy, mam dla was jeszcze jedną informację na temat pewnej ciekawej współpracy, jaka nadchodzi do Fortnite'a i co ciekawe, ma zostać wprowadzona jeszcze w tym obecnym sezonie pierwszym, a jest to współpraca ze znaną wam bajką, czyli oczywiście auta. Ci, którzy pamiętają, to już w poprzednim sezonie informowałem was, że do Fortnite'a w najbliższym czasie zostanie wprowadzona współpraca z kolejną bajką Disneya, czyli auta, i początkowo nie wiedzieliśmy tylko, kiedy dokładnie ona trafi właśnie do tej gry. Jednakże kilka dni temu w internecie pojawiły się informacje od leakera Shina, który poinformował nas, że współpraca Fortnite'a z autami została właśnie potwierdzona, ponieważ Fortnite dodał kilka plików związanych z autami, które mocno to potwierdzają. Tak więc widzowie, już niebawem grając sobie na trybie podstawowym będziecie mogli zobaczyć, jak nagle Zygzak McQueen przejedzie was na drodze lub na przykład złomek i co ważne, samochody te będziecie mogli również wykorzystywać na trybie wyścigowym. Sama współpraca zapewne zostanie dodana do gry w jakiejś kolejnej aktualizacji i ten sam leaker wskazuje, że może ona nawet trafić po tej następnej i spodziewajcie się, że mogą tam trafić też jakieś dodatkowe nagrody z okazji wydania jej w Fortnite, ale one nie są pewne. Skoro znacie już informacje w jej temacie, przejdźmy sobie do tematu kolejnych darmowych nagród dla graczy i na początku, widzowie, powiemy sobie trochę o kolejnych świątecznych nagrodach, jakie zostaną wydane z okazji tegorocznego festiwalu zimy. Ci, którzy nie wiedzą, to już za niecałe 2 tygodnie do gry trafi całe świąteczne wydarzenie z prezentami, gdzie będą darmowe skiny i inne przedmioty. Na wyspie pojawi się sporo nowych rzeczy i zmian, a do sklepu trafi ogrom świątecznych skinów. Na tym ostatnim filmie z nagród miałem okazję przedstawić wam dwie nagrody, jakie zostaną dodane do prezentów i był to oczywiście skin futrzaka choinki, tego, którego macie tutaj, a poza tym było tam jeszcze graffiti, które przedstawia właśnie tego samego skina. Jak się okazuje, widzowie, to nie koniec świątecznych prezentów, jakie tam trafią i właśnie poznaliśmy kolejne itemy, które mogą się tam pojawić i z najnowszych informacji wiemy, że mogą pojawić się tam te instrumenty muzyczne z motywem śniegu.
Wszystkie z nich macie przedstawione teraz na moim ekranie i jak widać jest tam widoczna zimowa perkusja, zimowy mikrofon oraz zimowa gitara i jak najbardziej można się spodziewać, że jakieś z tych przedmiotów trafią do prezentów świątecznych. Poza nimi pamiętajcie, że będzie tam jeszcze ogrom innych przedmiotów i takimi stuprocentowymi nagrodami, jakie tam trafią, to aż dwa darmowe skiny i jednym z nich będzie właśnie futrzak i wiemy, że będą dwa skiny, bo dosłownie co roku trafia ich taka ilość w tamto miejsce. Do tego będą tam jeszcze przeróżne plecaki, kilofy, malowania do broni, płyty muzyczne, graffiti, sztandary i inne rzeczy i pamiętajcie, że każdego z nich będziecie mogli odblokowywać codziennie po jednym i tak przez kilka dobrych dni. Teraz widzowie, przejdźmy sobie do tematu kolejnych darmowych nagród i mowa tutaj o aż 12 darmowych przedmiotach, które będą dla was dostępne już w tym tygodniu teraz, czyli w ten piątek, a wszystko to z okazji wydania nowego trybu OG rozdziału pierwszego. Tak dla szybkiego przypomnienia, to już w ten piątek o 15 do gry trafi tryb OG rozdziału pierwszego, gdzie będzie całkowicie stara wyspa z lokacjami, stare bronie ze starą statystyką i wyglądem i dosłownie wszystko będzie takie jak kiedyś, tylko będzie tam oczywiście nowy karnet bojowy. To właśnie w tym karnecie będą dla was dostępne darmowe, jak i płatne nagrody i tak widzowie, karnet OG rozdziału pierwszego będzie zawierał aż 45 dodatkowych przedmiotów, a w tym 12 z nich będzie w darmowej wersji dla wszystkich, a 33 będą w tej płatnej części za fałdolce. Karnet ten będzie zawierał 6 osobnych zakładek i w każdej z nich dwa przedmioty będą dla was dostępne do odebrania bez konieczności jego zakupu i teraz w tle przelatuje wam filmik przedstawiający wszystkie przedmioty, które będą tam na 100% za darmo. Mamy tam graffiti oraz plecak w pierwszej karcie, zaraz potem graffiti i smugę spadania, w trzeciej karcie jest malowanie oraz graffiti, w czwartej karcie macie graffiti oraz emotkę taneczną, w piątej karcie jest emotka rzucana oraz lotnia oraz w szóstej macie sztandar i taki fajny kilof. Z takich ciekawszych przedmiotów, które będą tam do zdobycia, to oczywiście plecak, smuga spadania, malowanie do broni, emotka taneczna, lotnia oraz kilof, a pozostałe 6 nagród to takie dodatkowe rzeczy jak właśnie graffiti, emotki i różne sztandary. Wszystkie z nich będziecie w stanie zdobyć za wbijanie poziomu waszego konta, bo jak dobrze wiecie, wszystkie karnety w grze są dostępne do odebrania za pomocą wbijania poziomu, a nie za gwiazdki bojowe, więc wystarczy grać w jakikolwiek tryb gry, a karnet w trybie OG rozdziału pierwszego sam będzie się po prostu uzupełniał. Przedmioty te same będą wam się uzupełniały, a żeby to było mało, możecie nawet włączyć tak zwane automatyczne odbieranie nagród w karnecie bojowym, co pozwoli grze automatycznie odbierać wam wszystkie przedmioty z tego karnetu bojowego OG rozdziału pierwszego, które trafią potem do waszej szafki w grze, więc sami nie będziecie musieli nic odbierać, a przedmioty automatycznie trafią do waszej szafki. Co też ważne widzowie, pamiętajcie, że jeżeli macie obecnie aktywną ekipę Fortnite, to karnet tego trybu OG rozdziału pierwszego również automatycznie trafi na wasze konto w momencie, gdy trafi do gry ten nowy tryb w piątek, tak więc mając ekipę dostaniecie wszystkie te rzeczy.
I tutaj od razu odpowiem na jedno pytanie, które się ostatnio pojawiło. Karnet OG rozdziału pierwszego rozpocznie swoje uzupełnianie dopiero po jego wydaniu w grze, co oznacza, że jeżeli macie teraz na przykład 20 poziom konta, to tam nie otrzymacie od razu 20 nagród, tylko zaczniecie po prostu od samego początku. Wspominam wam o tym tutaj, ponieważ na moim niedawnym streamie na kanale pojawiały się już pytania w tym temacie i wolę po prostu na nie szybciej odpowiedzieć, żeby teraz w komentarzach nie pojawiały się pytania w tym wszystkim, tak więc karnet będziecie dopiero zaczynać uzupełniać po jego wydaniu w grze. A na koniec, dla tych, co oglądają filmy do samiutkiego końca, mam jeszcze jedną bonusową nagrodę, którą możecie odebrać już teraz i może ją odebrać każdy z was, lecz nie jest to może nagroda do Fortnite'a, tylko nagroda na Discordzie, lecz jak najbardziej jest ona powiązana z grą Fortnite, bo możecie coś zdobyć z tej gry. Zaraz przed startem obecnego rozdziału 6 na Discordzie wystartowało pewne bardzo ciekawe wydarzenie, w którym za zagranie 15 minut w Fortnite'a w jakikolwiek tryb gry jesteście w stanie odebrać specjalną okładkę waszego profilu, taką jak widzicie na filmiku, który leci teraz w tle. I teraz pytanie najważniejsze, czyli jak to wszystko rozpocząć? I tak widzowie, musicie wejść na Discorda, zaraz potem wchodzicie w tą zakładkę na samym dole wszystkich waszych serwerów tutaj, czyli wyszukuj, i tam obok jest zakładka zadania i to tam na głównej stronie znajdziecie informacje o tym wydarzeniu. Po aktywowaniu tego zadania automatycznie postęp będzie się uzupełniał na Discordzie i po chwili grania w samego Fortnite'a będziecie mogli odebrać swój awatar i co ważne kochani, pamiętajcie, że jest on dostępny tylko 2 miesiące i potem zostanie usunięty i przy okazji jeżeli zostanie usunięty, to również zniknie z waszego konta na Discordzie. Na teraz są to wszystkie nowe i ważne informacje w temacie nagród, jak i świątecznego wydarzenia z prezentami, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w jego temacie, to zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!